Do udziału w VIII Ogólnopolskiej Konferencji Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie zostali zaproszeni przedstawiciele samorządów, organizacji pozarządowych oraz firm, które aplikowały o środki w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020. Konferencja odbyła się 14 grudnia w sali Bogusława Zamku Książąt Pomorskich w Szczecinie. Po raz ósmy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie kończy rok podsumowaniem swojego dorobku oraz zaproszeniem do aplikowania o środki w nadchodzącym roku. Zarząd funduszu przedstawił programy dofinansowania inwestycji proekologicznych w 2017 roku. W gronie prelegentów znaleźli się przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie, a także sami beneficjenci. O możliwościach finansowania inwestycji ekologicznych planowanych na 2017 rok informował Jacek Chrzanowski, prezes zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie.
Kwota, którą przeznaczamy na dofinansowanie projektów proekologicznych w przyszłym roku, będzie to prawie pół miliarda złotych, także jesteśmy w stanie obsłużyć wielu beneficjentów. To będą i osoby fizyczne, i podmioty publiczne, takie jak samorządy, jednostki budżetowe. Także dzisiaj mogę powiedzieć, że ta oferta funduszu jest bardzo komplementarna i bardzo różnorodna.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie to instytucja pośrednicząca Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego dla 20 działań środowiskowych. Dotyczą one gospodarki niskoemisyjnej, ochrony środowiska i adaptacji do zmian klimatu, a także naturalnego otoczenia człowieka. Na te inwestycje zostanie przeznaczone ponad 840 milionów złotych. Konkursy organizowane przez fundusz dotyczą m.in. odnawialnych źródeł energii, rozwoju sieci wodociągowych i systemów oczyszczania ścieków.
W tej chwili pozostaje nam, właściwie to oceniliśmy dotychczas ponad 225 projektów, a w samej ocenie z tych naborów, które zostały zakończone na koniec listopada, pozostaje nam w ocenie 108 projektów.
O projektach dotyczących odnawialnych źródeł energii dofinansowanych z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020 informowali beneficjenci, przedstawiciele Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Szczecinie, Zachodniopomorskiego Centrum Onkologii,
10 pomp ciepła, 90 kW ciepła, 90 kW chłodu, każda, 3 kotły, 780 kW. To wszystko jeszcze połączone sieciami pomiędzy sobą i pomiędzy budynkami z węzłami ciepła i chłodu w budynkach.
26 milionów złotych wsparcie dla Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w formie zwrotnej i bezzwrotnej.
Miasta Szczecin
To te zielone kropki, to mamy te instalacje, które już pracują.
oraz firmy Thermal Energy. Instalacja fotowoltaiczna to nic innego jak własna mini elektrownia, dlatego warto zawsze pamiętać o kwestiach bezpieczeństwa inwestycji.
Tutaj dość kluczowym elementem jest projekt tej instalacji, rola projektanta, który przewidzi prawidłowość pracowania tego układu, dobierze odpowiednie zabezpieczenia. Całość instalacji fotowoltaicznej, która na przykład znajduje się na dachu, zostanie odpowiednio zabezpieczona poprzez instalację odgromową. Całość instalacji elektrycznej zostanie odpowiednio zabezpieczona przez instalację przepięciową. W tym całym procesie projektowania powinniśmy uzyskać opinię konstruktora, która jednoznacznie wskaże, czy tę dodatkową wagę systemu fotowoltaicznego możemy na naszym dachu na przykład zamontować, czy nie.
Konferencja była okazją do wymiany doświadczeń na temat zrealizowanych do tej pory inwestycji, nawiązania nowych kontaktów i dobrego przygotowania się do aplikowania o środki funduszu w ramach kolejnych naborów.